Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wydanie specjalne programu Ja Katolik, ponieważ zmarł papież. Nie żyje papież Franciszek, papież Kościoła katolickiego w latach 2013-2025. Dzisiaj jest wiele miejsc na całym świecie, również w polskich mediach, w których papieża Franciszka wspomina się w sposób ciepły, tak jak to jest w dobrym, przyjętym polskim zwyczaju, że w dniu, w którym odchodzi dana osoba i jeszcze w kilka dni później mówi się o zmarłym same miłe rzeczy. I jeżeli Państwo chcą słyszeć wyłącznie właśnie te miłe rzeczy, to zachęcam do tego, aby posłuchać mediów głównego nurtu. Tych mediów, które wobec Kościoła nie są szczególnie przychylne, mówiąc bardzo, ale to bardzo delikatnie. Jest wiele mediów kościelnych, których pontyfikat Franciszka zachwycił. Redaktorzy tych mediów zmieniali się przez te 12 lat wraz z tym, jak papież Franciszek próbował przemienić Kościół. Wielu nie dało się zmienić, wielu bowiem trwa przy tradycyjnym, chrystusowym, katolickim nauczaniu. Znacie Państwo nasz stosunek do pontyfikatu papieża Franciszka. I my dzisiaj jesteśmy w szczególnie trudnej sytuacji, bo żegnamy papieża Kościoła katolickiego, z którym w wielu kwestiach nie zgadzaliśmy się. Jako redakcja, jako osoby, które starają się być zanurzone w katolickiej tradycji, w katolickiej nauce. Nigdy nie było tak, że to Krystian Kratiuk czy którykolwiek inny z naszych redaktorów osobiście nie zgadzał się z czymś z papieżem Franciszkiem. Nie. Zawsze zestawialiśmy papieża z nauczaniem kościelnym. Ale nie było oczywiście tak, że te 12 lat panowania Franciszka były wyłącznie klęską i wyłącznie kontrowersją. Zdarzały się rzeczy, bowiem o których dzisiaj, właśnie w ten dzień śmierci, warto wspomnieć. Ojciec bowiem to ojciec. I mówiliśmy o tym do Państwa wielokrotnie, zwłaszcza w drugiej połowie tego pontyfikatu, kiedy zamysły serc wielu współpracowników papieża i jego samego zaczęły wychodzić na wierzch. Mówiliśmy o tym Państwu wielokrotnie, że nie należy ogłaszać sede vacante, że nie należy mówić, że papież Franciszek papieżem nie jest, czy wtedy nie był, albo że jest antypapieżem. Żadnemu z nas nie przyszło to nigdy do głowy i nikt z nas takich słów nie wypowiedział. To szczególnie istotnie dzisiaj, ponieważ już teraz, kiedy jechałem tu do Państwa zaraz po tym, gdy dowiedziałem się, że papież nie żyje, że poszedł już na sąd Boży, bo może takiego sformułowania powinniśmy używać, przypominając, że każdy z nas na sądzie Bożym się znajdzie. I czyny każdego z nas, bez względu na to, czy jest tak ważną osobą jak papież, czy po prostu jest zwykłym katolickim, świeckim ojcem rodziny, każdy z nas stanie przed sądem Bożym, każdy bowiem zmartwychwstanie. Papież umierający w Wielkanoc przypomina o tym szczególnie. To zauważyłem już w wielu komentarzach wysyp tych złośliwości, mówiących o tym, że to wcale nie był papież i tak dalej. Jest taka grupka osób. Ja do tych osób apeluję, żeby dzisiaj na YouTubie, na Facebooku, na Twitterze naprawdę poświęcić swoją energię, tych kilka sekund, w których Państwo wpisują nieprzyjemne rzeczy, aby poświęcić ją raczej modlitwie za człowieka, który umarł i który stanął przed sądem Bożym. I za Kościół Święty, który dziś jest osierocony i czeka na nowego papieża. Jest tak, a nie inaczej. Bóg w swej dobroci i w swej mądrości, której często my nie rozumiemy w momencie, w którym ona jest na nas wylewana, przebudł nasze pokolenie papieżem, który przez wiele lat pretendował do miana przywódcy światowej lewicy. I on się z tym nie krył. Widać to było, że lubi się bardziej fotografować nawet z politykami, którzy są lewicowi, niż z tymi, którzy są konserwatywni. Było to dla nas zaskakujące, było to dla nas zaskoczenie. Portal PCH24 powstał, szanowni państwo, w roku 2012, w marcu, niemal dokładnie na rok przed wyborem papieża Franciszka. I ja postanowiłem dzisiaj podzielić się z państwem odrobinę osobistym wspomnieniem. Kiedy zakładaliśmy nasz portal, portal pch24.pl, papieżem był Benedykt XVI. Każdy z nas, wtedy młodych ludzi, chciał bronić Kościoła i przychodził tutaj do pracy po to, aby bronić również papiestwa przed nasilającymi się już wtedy atakami na Benedykta XVI i wtedy już podnoszonymi jeszcze wówczas tylko w zachodnich mediach atakami na świętej pamięci już wówczas Jana Pawła II. Już nawet błogosławionego podówczas. Po roku naszej pracy, kiedy uczyliśmy się dziennikarstwa, kiedy uczyliśmy się Kościoła, kiedy chodziliśmy na wykłady po to, aby tradycję Kościoła poznać wspólnie i abyśmy wszystkich wrogów od papiestwa odgradzali tym, co potrafimy, czyli naszym internetową działalnością, niezwykle zaskoczyło nas to, że papież Benedykt abdykował. A potem jeszcze większe było nasze zaskoczenie, kiedy pojawił się w loggi Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie zupełnie nieznany nam z twarzy człowiek, Jorge Maria Bergoglio. Za chwilę go wygooglowaliśmy, sprawdziliśmy, kto to, no ale oczywiście ani polskie, ani anglojęzyczne media w żaden sposób nie wiedziały, kim jest ten kardynał.
Pojawiały się pierwsze informacje o tym, że był jezuitą, to oczywiste, że były jakieś związki z wojskową juntą, bardzo szybko to zdementowano. Ktoś powiedział, że on miał jakieś problemy z lewicowymi kapłanami, ktoś inny powiedział, że z prawicowymi. Bardzo dużo się rzeczy pojawiało i w redakcji mieliśmy niemały ból głowy. Jednocześnie nasz ówczesny redaktor naczelny skonsultował się z osobą z Ameryki Południowej, z naszym dobrym znajomym naszej redakcji i już wiedzieliśmy, że papieżem została osoba, która sama siebie określa mianem modernisty. Wiedzieliśmy, że przychodzi nowe i z tych emocji jeden z naszych redaktorów, chcąc napisać na głównej wiadomości naszego portalu papież z końca świata, umknęła mu jedna literka i napisał papież końca świata. Takie mam wspomnienie z początku pontyfikatu papieża Franciszka. Natychmiast to poprawiliśmy, jak tylko to zauważyliśmy. Rzecz jasna. Jak widać, żywot papieża Franciszka dobiegł już końca, świat trwa dalej, ale przez te 12 lat mogliśmy niejednokrotnie powiedzieć sobie: koniec świata. Co tu się dzieje w tym kościele teraz? Chwilę potem zadzwoniliśmy do pana profesora Jacka Bartyzela, wiedząc, że jest on znakomitym znawcą spraw kościoła. On również nie do końca jeszcze wiedział, kim jest Jorge Mario Bergoglio, ale zdążył już też się dowiedzieć przez swoje iberyjskie kontakty i jego wypowiedź zaczynała się od słów nowy eon chrześcijaństwa. Przyznam Państwu szczerze, że wówczas jako bardzo młody człowiek, świeżo po studiach, musiałem sprawdzić, czym jest słowo eon. Eon to coś więcej niż epoka. Eon to coś więcej niż era. Eon to taki okres, po którym już nic nie będzie takie same. Rozpoczynał się nowy eon chrześcijaństwa i trzeba powiedzieć, że pan profesor Bartyzel wykazał się wtedy iście proroczym darem, bo rzeczywiście pontyfikat papieża Franciszka stał się nowym eonem chrześcijaństwa. Usłyszeliśmy dobry wieczór, słynne. Potem zaczęły nas dochodzić plotki, jeszcze wtedy przez raczkujący Twitter, że papież miał powiedzieć do ceremoniarza, że nie założy tego stroju czerwonego, ponieważ karnawał już się skończył. Było to zaskakujące, ale myśmy tu wszyscy przyszli bronić Kościoła i bronić papiestwa, przypominam. W związku z czym przełykaliśmy przez kilka pierwszych miesięcy, może nawet lat, te wszystkie nowinki, te wszystkie nowości. No ale potem zaczęło się na poważnie. Zaczęły się już nie tylko samolotowe wypowiedzi, które dzisiaj media liberalne w dniu dzisiejszym właśnie, w dniu śmierci papieża, 21 kwietnia 2025 roku, Wspominają, wyciągają i mówią, że są najważniejsze. Te wypowiedzi, które nie mają tak naprawdę w kontekście papieża Franciszka i jego nauczania żadnego znaczenia formalnego. Wiedzą Państwo, o jakich wypowiedziach mowa. Kim jestem, żeby osądzać i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te wypowiedzi, które sprawiły, że magazyny dla kochających inaczej również wybierały papieża Franciszka na człowieka roku na przykład, albo magazyny liberalno-lewicowe. Tak było. Proszę to sprawdzić. Zaczęły się dokumenty, których już nie dało się zinterpretować inaczej niż wypowiedź papieską. No i musieliśmy zacząć mówić o tym głośno, również sami siebie przygotowując do tej zupełnie nowej sytuacji w Kościele. Będąc wiernymi papiestwu, zgodnie z zasadą, że choćby najcieńsza linia, choćby najcieńszy włos łączył nas z Rzymem, nigdy nie możemy się poddać wysławianiu hierarchiczności Kościoła katolickiego i tego, że papież jest przywódcą Kościoła tuziemskim. I jaki by nie był. A ten papież został legalnie, formalnie wybrany. Żaden z kardynałów nigdy nie zaprzeczył, żeby cokolwiek było nie tak. Więc potraktowaliśmy ten pontyfikat jako doświadczenie, które daje nam Pan Bóg. Amoris Laetitia była pierwszym takim dokumentem, Państwo wszyscy pamiętają, po którym nie wiedzieliśmy zupełnie, co mamy ze sobą zrobić. No ale musieliśmy wybrać jakąś linię, no i wybraliśmy linię katolicką. Mówiliśmy o tym, jakie interpretacje są sprzeczne z tradycją katolicką i z nauczaniem katolickim po prostu. Krok po kroku okazywało się, że te problemy będą i te kontrowersje, mówiąc delikatnie, dzisiaj będę delikatnych słów używał z oczywistych względów, były coraz głębsze. Zaczęły się synody papieża Franciszka. Ja sam miałem okazję trzykrotnie być na synodach papieża Franciszka i napisać o nich 3 książki. Więc i dla mnie w moim osobistym rozwoju, zarówno zawodowym, jak i duchowym, ten pontyfikat jest po prostu niezwykle istotny, choć zupełnie inaczej istotny niż pontyfikat Jana Pawła II czy Benedykta XVI. Amoris Laetitia, Fratelli Tutti, Querida Amazonia, Laudato Si, no i przede wszystkim dokument z Abu Zabi, Traditionis Custodes i Fiducia Supplicans. To są dokumenty, które będą analizowane przez nas pewnie już po pogrzebie papieża Franciszka i przypominane, ponieważ wywołały wiele zamieszania, mówiąc, raz jeszcze podkreślę, niezwykle delikatnie. Już nie mówiąc o licznych gestach, wypowiedziach. Musieliśmy się do tego dostosować. Dziękuję Państwu za to, że Państwo zaufaliście nam przez te 12 lat pontyfikatu papieża Franciszka. Że mimo tego, iż jest w Rzymie papież, Państwo zaufaliście, że kiedy my powtarzamy nauczanie Kościoła katolickiego obowiązujące od 2000 lat, a w wielu kwestiach wyjaśniane przez wielu papieży jako niezmienne, Państwo wierzyliście nam, że tak właśnie jest. Bo jako się rzekło, raz jeszcze to podkreślę, bo to niezwykle istotne, to nie my, nie Kratiuk, nie Chmielewski, nie nasi współpracownicy, czyli nie wiem, Lisicki, Górny, Pospieszalski, Rowiński, Milcarek, ktokolwiek mówili o tym, jak wygląda nauczanie katolickie z ich perspektywy. Nie, to nie oni. Zawsze mówiliśmy o tym, jak wygląda ono w dokumentach Kościoła, w nauczaniu ojców Kościoła, w nauczaniu wynikającym z tradycji. Róbcie to Państwo dalej, bo Kościół nadal, to znaczy wspierajcie nas, bo Kościół jest dzisiaj, jak po każdym zakończeniu pontyfikatu, na zakręcie. Nie wiadomo, w którą stronę pójdzie. Zakręt może być ostry albo łagodny, może być w lewo albo w prawo. Warto wspierać media, które cały czas stoją w tym miejscu, w którym stały i za Benedykta XVI, i za papieża Franciszka. Dziś wypada wspomnieć o przynajmniej kilku dobrych rzeczach, które podczas tego pontyfikatu dało się zauważyć. To trudne dla mnie osobiście, wiedzą Państwo doskonale, ale spróbuję. Po pierwsze, dzisiaj w Polsce wiele mówi się o mordzie w szpitalu w Oleśnicy. Papież Franciszek, mimo iż lubił, jako się znowu rzekło, fotografować się bardziej z tymi politykami, którzy nie mają nic przeciwko aborcji, niż z tymi, którzy z nią walczą, wielokrotnie w swoich wypowiedziach nazywał aborcję wynajęciem płatnego mordercy i zleceniem zabójstwa. Po prostu. Koniec, kropka. Mimo iż papież Franciszek bywał w swych wypowiedziach do dziennikarzy niejednoznaczny i w tej kwestii, o której teraz powiem, miał kilka bardzo dobrych wystąpień dotyczących kolonizacji ideologicznej. I chodziło mu o tę właśnie ideologię, a więc ideologię gender i tą skrywającą się pod kilkuliterkowym akronimem. Papież Franciszek w końcu próbował przebudzić Europę, mówiąc, iż jest dzisiaj jak bezpłodna stara babcia i że mało z niej można już wyciągnąć, próbując przebudzić chrześcijan na starym kontynencie. Miał takie wypowiedzi. Na samym początku swojego pontyfikatu, pamiętam, w tym całym zamieszaniu, o którym Państwu wspomniałem, miał też wypowiedź, która mną, szczerze mówiąc, wstrząsnęła i to wstrząsnęła nie tak jak późniejsze jego wypowiedzi. Ta wypowiedź brzmiała, cytuję literalnie: kto się nie modli do Boga, modli się do diabła. Zrobiło to na mnie wrażenie i nadal robi. I najważniejsze, szanowni Państwo, o czego nie można papieżowi Franciszkowi zapomnieć. Papież Franciszek zawierzył Rosję niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny. Uczynił to, czego nie zrobił Pius XII, Paweł VI, Jan XXIII, Jan Paweł I, Jan Paweł II i Benedykt XVI. Niektórzy z tych papieży, jak na przykład Jan Paweł II, mieli ogromne nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej, ale zawierzenie przez papieża Polaka całego świata nie wypełniało tych znamion, o które prosiła Matka Boża w Fatimie. Ona poprosiła o zawierzenie konkretnie Rosji, o wymienienie tego kraju, tej części świata z nazwy. Przypomnę Państwu, którzy jesteście być może mniej zapoznani z objawieniami fatimskimi, że w 1917 roku, jeszcze przed wybuchem rewolucji bolszewickiej, w maju Matka Boża zjawia się po raz pierwszy w Fatimie i mówi do tamtejszych dzieci o konieczności nawrócenia się Rosji, bo w przeciwnym przypadku, jeżeli nawrócenia nie będzie, Rosja rozleje na świat swoje błędy. Nawrócenia do tej pory nie było. Ale nie było też aż do roku 2022, do pontyfikatu papieża Franciszka, zawierzenia niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny właśnie Rosji. Papież Franciszek rozszerzył to zawierzenie jeszcze na Ukrainę. Żeby było jasne, Ukraina w 1917 roku była oczywiście częścią Rosji, kiedy Matka Boża mówiła do dzieci to, co mówiła. Przypomnę Państwu również, że te dzieci z Fatimy nawet nie wiedziały, czym jest Rosja. Myślały, że to jakaś pani, jakaś kobieta. Rosja, usłyszały. Może to jakieś imię kobiety, które nie znają. Ale dlaczego właśnie ta kobieta ma się nawrócić i od tego mają zależeć losy świata? Dzieci poszły, wyjaśniono im, że to jest po prostu wielki kraj na drugim końcu Europy. Nigdy nie zapomnimy papieżowi Franciszkowi, że się na to zdecydował. Choć odebraliśmy tę jego decyzję jako decyzję zaskakującą, pozytywnie i paradoksalną, ponieważ to papież Franciszek kilkukrotnie raczył był powiedzieć o sobie, że miewa poglądy podobne do komunistów na wiele kwestii. Są takie wypowiedzi w jego różnych wywiadach, biografiach o tym, że chrześcijanie to tak naprawdę to samo co komuniści, tylko komuniści potem ukradli im sztandar itp. itd. No, drodzy Państwo, jaki główny błąd Rosja wylała na świat? To błąd oczywiście komunizmu. I to paradoksalne, że papież, o którym mówiono, którego oceniano jako tego, którego związki z tą lewicową ideologią, lewicowymi poglądami są bardzo zbliżone, to właśnie on zawierzył Rosję niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny. To dla nas niezwykle istotne. Ktoś powie, minęły 3 lata i co? I przecież nie ma pokoju, Rosja się nie nawróciła. No, szanowni państwo, oczywiście, ale przecież prawie ponad 100 lat czekaliśmy, aż któryś z papieży zrobi to, co zrobił papież Franciszek. Myślę, że jesteśmy jedynym medium, które dzisiaj przypomni o tym zawierzeniu.
Inne media katolickie będą mówiły o tym, co mówiły przez ostatnie 12 lat. Media liberalno-lewicowe będą mówiły o tolerancji, otwartości, zmianach, rewolucjach. Warto pamiętać i o tym jednym, przynajmniej jednym bardzo ważnym geście. No i ostatnia rzecz, o której nie byliśmy pewni aż do końca, ale dzisiaj już możemy o tym powiedzieć z całą pewnością po śmierci papieża Franciszka. Mianowicie papież Franciszek, mimo iż był wielkim dekonstruktorem dotychczasowego modelu papiestwa. Nie będę się nad tym teraz rozwodził, na to też pewnie przyjdzie jeszcze czas, albo odsyłam do archiwalnych programów. Nie uczynił tego gestu, który był jeszcze bardziej dekonstrukcyjnym wobec papiestwa, wobec modelu sprawowania urzędu papieskiego, jaki stał się gestem Benedykta XVI. A mianowicie papież Franciszek nie abdykował. Mimo tego, że był jednym z najstarszych w historii osób pełniących urząd Piotrowy, bo zmarł dzisiaj w wieku 88 lat, nie abdykował. W związku z tym nie sprawił Kościołowi takiego kłopotu, mówiąc wprost, jaki sprawił Benedykt XVI, bo zamieszanie po jego abdykacji było ogromne. Pamiętają Państwo o tym doskonale. Franciszek, mimo iż początkowo zapowiadał, że rozważy taką funkcję, taką opcję, nie zrobił tego i umarł jako Ojciec Święty. Nie jako papież emeryt, czy jakkolwiek by go nie nazywać w przeciwnym razie. To bardzo dobrze, bo wyobraźcie sobie Państwo, że od teraz abdykowaliby wszyscy papieże w wieku nieokreślonym, tak jak Benedykt XVI, który, przypomnę, dłużej był papieżem emerytem niż papieżem. Jest dla mnie też niezwykle symboliczne, że papież Franciszek, to już nie jego zasługa oczywiście, umiera w Wielkanoc, w dniu, w którym wspominamy pamiątkę zmartwychwstania Chrystusa i to, że każdy z nas zmartwychwstanie. Dlaczego? Dlatego, że te trzy ostatnie pontyfikaty, podczas których większość z nas żyła, kończyły się śmierciami w dosyć istotnych momentach, jeżeli ktoś lubi patrzeć na świat i na sprawy Kościoła symbolicznie. Ja lubię. To moja osobista teraz interpretacja. Niech nikt tego nie łączy z szerszymi instytucjami, a już na pewno nie z widzeniem Kościoła. Jan Paweł II umiera w Wigilię Niedzieli Bożego Miłosierdzia. Święta, które ustanowił po to, aby przypomnieć całemu grzesznemu światu, że jest ucieczka. Jest ucieczka od grzechu. Jest ucieczka od fatalizmu świata, od nihilizmu, od beznadziei, że każdy grzesznik może wrócić, jeżeli tylko chce. Przypomniał światu o skandalu miłosierdzia. Wraz z siostrą Faustyną, którą wcześniej beatyfikował i kanonizował. Benedykt XVI Po przeżyciu wielu lat jako papież emeryt, dłuższego okresu swego życia niż jako papież, umiera w oktawie świąt Bożego Narodzenia, ale umiera w dniu, w którym Kościół wspomina świętego Sylwestra, papieża, 31 grudnia. Święty Sylwester był tym papieżem, podczas którego panowania, podczas którego pontyfikatu władzę w Cesarstwie Rzymskim przejmował Konstantyn Wielki. Niektórzy doszukiwali się więc w tym symbolu tego, że Benedykt XVI był ostatnim być może papieżem ery konstantyńskiej, a więc tej ery, której Kościół ma tak wielką, znakomitą rolę na świecie. Ja bym oczywiście nie chciał, żeby tak było, ale być może Bóg wie coś więcej niż my. Znaczy, ba, Bóg na pewno wie coś więcej niż my, ale być może w tej sprawie również zdecydował, żeby puścić do nas w jakiś sposób sygnał, oko, że odebrał papieża Benedykta XVI emeryta właśnie w dniu wspomnienia świętego Sylwestra papieża. Papieża, którym Benedykt XVI przestał chcieć być. No i w końcu, w momencie, w którym wszyscy mówimy o tym, iż Kościół jest wściekle atakowany, w momencie, w którym lewicowe, ateistyczne, a niektóre i liberalne katolickie media mówią, iż Kościół umiera. Kolejny papież umiera w dniu, w którym przypomina się światu o zmartwychwstaniu. Być może to jest sygnał na to, że Kościół zmartwychwstanie nawet po tak wielkich burzach, jakim była to dwunastolecie papieża Franciszka, bo to była ogromna burza, nie ukrywajmy tego. Zachęcam Państwa do tego, aby wszyscy modlili się za duszę papieża Franciszka oraz za konklawę, za to, aby Bóg zechciał nam dać teraz papieża, którego będziemy rozumieli.